Pierwszy raz w życiu stwierdziłem, że przed ligą zrobię sobie build. A skoro build planner od Last Epocha jest taki prosty, no to stwierdziłem, że z, akurat z, nim, z niego skorzystam i tworzę coś, czym będę chciał zagrać. To będzie mój starter na nową ligę. Czy jest dobry, czy zły, nie mam pojęcia, gdyż moja wiedza o Last Epochu jest naprawdę na minimalnym poziomie, a jeżeli chodzi o tworzenie buildów, to tym bardziej, jest jeszcze gorzej. Więc okej, przejdźmy do itemów na samym początku. Tutaj tymi statami się w ogóle na razie nie przejmujemy jakoś mocno, bo wiadomo, te resisty i tak będą podbite przez inne itemy i prawdopodobnie na przykład niektóre itemy stąd mogą być jeszcze zamienione względem tego, jak to będzie działało, bo mówię, nie mam pojęcia, niby czytałem na przykład, jak działa freeze, jak działa chill, jak, jak działa frostbite, ale jednak co innego poczytać, co innego samemu sprawdzić i co innego koniec końców zagrać i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Zacznijmy od hełmu. To ogólnie jest hełmem tylko dlatego dla mnie, że daje mi po prostu więcej freeze rate, multiply, chance to chill e, with cold skill, gdzie jakby mój main skill będzie cold skillem, więc z automatu, więc z automatu to będzie mega dla mnie użyteczne i więcej armora przeciwko wychillowanym wrogom. To tak samo jest ważne, ponieważ ja będę tego chilla i resztę nakładał prawdopodobnie cały czas. Ok, to przejdźmy sobie dalej do amuletu. Um, amulet tak naprawdę wziąłem pierwszy lepszy, bo nie wiem dokładnie, inaczej, nie znalazłem żadnego amuletu, który by mocno podbijał mój build, więc wziąłem po prostu ten pierwszy lepszy z tego powodu, że ma jakieś void resy, które, po które chcę pójść, e, jakiś e, freeze rate i tak dalej, nie? Więc prawdopodobnie on do wyjebania jest. Wziąłem go tylko po to, żeby coś tu zapełnić i mniej więcej mieć e, pokrycie z tym, że Voida będę musiał sobie podbić, e, resy na Voida, w sensie. Dobra, teraz coś bardziej ciekawego, czyli łuk, który totalnie zwiększa mi damage zadawany, dlatego że mam flat damage'u z Cold Bowa od trzydziestu do pięćdziesięciu, do tego penetrację i kastowanie skilla, jakaś tam szansa na niego, więc zawsze dodatkowy jakiś tam damage minimalny. To przejdźmy do kolejnego itemu, czyli do Quivera, który można powiedzieć trochę jest main itemem w tym buildzie i teraz już tłumaczę dlaczego. Zacznijmy od tego, że on y, ma zwiększoną szansę na bleeda z bow ataków, gdzie my używamy bowa, więc przez notki, które będę miał w drzewku, będzie jeszcze bardziej ten bleed nabijany. Ale co jest ważne, ja nie bleedem chcę grać, a frostbite'em, przez co tutaj mamy bardzo ciekawą notkę, czyli sto procent of bleed and poison chance converted to frostbite chance z tym puncture. Co jest jeszcze ważniejsze, to dopiero powiem o tym przy skillach. Idąc dalej, to jakiś taki zwykła klata, ona może być zmieniona, ale tutaj raczej będę chciał pod nią iść, dlatego że zwiększa mi damage over time, zwiększa mi dodge rating. Damage over time będzie mega ważny, bo Frostbite będzie bił do, dot damage, więc to jest akurat mega ważne dla mnie. I tutaj jakieś, wiadomo, all resy, movement speed i tam resztę to tak naprawdę jebać. Idziemy dalej i mamy ringa, który po prostu tam zwiększa, do, mamy jakiegoś haste'a z tego, czyli większy speed, zwiększa mi attack speed z bowa, co będzie tak samo dla mnie ważne.
Żeby jak najszybciej kastować Heartseekera, czyli umiejętność, pod którą będę głównie chciał iść. Idziemy dalej, czyli do paska. I co tu jest ważne? On daje mi poison. I teoretycznie, kurwa, na chuj mi poison. Ale jeżeli tu zobaczymy, to sto procent bleed and poison chance convert to frostbite. Automatycznie te, te, ten poison będzie konwertowany na, na bleeda. To jest mega zajebiste. I tak samo to będzie jeszcze w drzewku bardziej zauważalne. Wiadomo, jakiś dodge rating, ewentualnie jeszcze będę chciał go zmienić na jakiś bardziej pod cold, ale kurde, ciężko z tym z cold damage'em. Na rogue'u chyba. <laughs> Tu jakiś link po prostu pod all resy, bo wiadomo, zawsze się przyda. A tam coś tam po niego wrzucimy, jakiś, nie wiem, cold damage większy. Teraz i tak samo, jeden z najważniejszych itemów, które tak naprawdę będę musiał zaraz po Quiverze zdobyć jako, jako drugi, to są te rękawiczki. Z tego powodu, że one mi zwiększają czas trwania Frostbite'a. Czyli przykładowo, jeżeli ja nabijam jednego Frostbite'a i on trwa cztery sekundy, to mimo że ja nabiję drugiego, no to on ten drugi też trwa cztery sekundy. One się nie kumulują ze sobą. Czas jego trwania jest z automatu mega, mega ważny, żeby jak najwięcej tego damage'u wbić. Bo co z tego, jeżeli ja będę ich nabijał, nie wiem, non-stop, jeżeli one będą się krócej kończyć. Więc to jest automatycznie plus może dwadzieścia, plus nawet trzydzieści damage'u over time przez te zwiększenie tego czasu. I wiadomo, tu jakiś jeszcze freeze rate i chance to, to, to frostbite, czyli dodatkowy jeszcze frostbite, żeby na pewno mieć pewność, że za każdym razem go zadamy. Tutaj jakieś zwykłe butki, które tak samo freeza mi zwiększają, czyli kolejną rzecz pod colda, e, którą będę wywoływał. I co jest bardzo ciekawa notka, czyli jeden cold damage to attack per point of dexterity. Dlatego, że w tej lidze jest nowa mechanika, w której możesz zmienić atrybut, który ma twój item. Przykładowo, jeżeli masz na przykład na nim inteligencję, to możesz ją przerobić na dexa i dostajesz po prostu dexa z niej. Więc ja będę chciał wszystko zrobić pod dexa, żeby te buty faktycznie dużo dawały. I na samym końcu e, mamy relic, który tak naprawdę zwiększa mi tylko jakiś cold damage, trochę mi many daje i kastuje Water Orba, czyli jakby kolejny jakiś tam rodzaj damage'u, który na pewno się przyda w tym buildzie. Tym bardziej, że tak samo ma tutaj cold damage. Jeżeli chodzi o idole, nie chciałem się ich tu po prostu do- dodawać, dlatego że większość z nich to po prostu będzie dobijanie resów i dobijanie cold damage'u, ewentualnie jakiś dodge rating, jeżeli będę miał na bardzo niskim poziomie szansy, bo skoro cap jest osiemdziesiąt pięć, no to ja bym chciał tak sobie dobić, żeby po zaktywowaniu wszystkich skilli, żeby dobić chociaż tam pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Więc jedyny idol, który praktycznie będziemy musie musieli zdobyć, to jest właśnie ten i on akurat e, tutaj fajnie mi da, jeżeli nastakuję sobie tą ambicję, ambition, e, bo zwiększy mi po prostu cold damage. I tam jakiś armor, wiadomo. Teraz możemy przejść sobie do drzewka pasywek. A więc w pierwszym drzewku tak naprawdę będziemy chcieli wziąć tylko dwie rzeczy, bo nie uważam, że więcej punktów będzie trzeba na to wydać. Ewentualnie wiadomo, coś tam wydamy jeszcze na samym początku, więc to będzie zmieniane z każdą minutą gry. I co my tu chcemy? Wiadomo, attack speed, żeby jak najwięcej, najczęściej móc atakować i tutaj buff damage, który tak samo się tam przyda co trzeci atak, jak tutaj widzimy, every third melee throwing or bow attack deals. Tutaj jeden punkcik wydany po to, żeby móc sobie właśnie tutaj to wziąć do końca. Tu wiadomo, jeszcze jeden punkt tylko po to, żeby wziąć to, bo to akurat jest spoko, bo daje mi dodge rating I damage taking while moving minus dwadzieścia, więc mega przydatne. Więc dobra, no może, może pójdźmy po tych mniejszych, tam gdzie mniej wydałem tych punktów, a potem dojdziemy do Mar Marksmana, czyli mojej głównej e, maestrii na, na tym buildzie. Dobra, Blade Dancer, tak naprawdę wziąłem sobie tylko to, to będę miał tylko na samym początku, dlatego że builda zacznę shurikenami, przez co zwiększy mi to po prostu damage na start, kiedy jeszcze nie będę miał tyle punktów, żeby zrobić sobie Heartseekera i tak dalej, a potem sobie po prostu cofnę, bo to cofanie jest mega, mega proste i, i nie takie drogie. I dodatkowo daje mi tam movement speeda, więc to po prostu będzie zmienione. Dalej idziemy tutaj i tu po prostu do, da, dałem sobie trochę, wiadomo, dodge rating, bo zawsze się przyda, szczególnie że chcę go sobie wystakować. Healtha, tutaj dodge rating i jakiś tam health, zdobywanie zdrowia. I tutaj dalej mamy, co jest ważne, chciałem tu wydać cztery punkty, z tego powodu, że mamy pięć punktów many za każdy dodge. To jest spoko, bo akurat będziemy raczej, raczej tego, tego używać bardzo często, jeżeli to podbijemy. I to jest fajne, on się kastuje, znaczy ma cooldown sekundy, więc raczej nie będzie z tym problemu. Tym bardziej, że ja będę chciał, żeby mój atak zadawał jak największy damage, ale kosztem many, czyli żeby ta many, żeby ja po prostu muszę sobie wystakować dobrze manę, więc to na pewno bardzo pomoże przy tym buildzie. To idziemy teraz do głównego drzewka, które oczywiście będzie minimalnie zmieniane względem tego, jak będzie mi się nim grało, ale mniej więcej to jest coś, w co będę raczej chciał na sto procent pójść. E, dobrze, zacznijmy od po prostu tego, to wiadomo, dwadzieścia pięć e, attack speeda z bowa, zajebiste, mega się przyda i jakieś żyćko. Dalej mamy kolejny bow damage, czyli pięćdziesiąt procent, więc tak samo to się mega przyda, tym bardziej, że i tak musimy sobie tutaj dalej dojść, żeby w ogóle coś dalej odblokować, więc to jest spoko. I to jest coś, co będę po prostu chciał przetestować, ale prawdopodobnie będę mógł z tego odejść, jeżeli mi to po prostu się nie spodoba i wtedy przejdę sobie na Elemental Arrowsy, jeżeli będę mógł je rozkminić tylko pod cold. Za bardzo tego nie rozkminiałem, więc jeszcze tutaj to jest ewentualnie do szlifów, jeżeli będę chciał coś zmienić. Ale wątpię, jeżeli ta koncentracja faktycznie będzie dobrze działała. Daje mi to koncentracji cooldown cztery, o szesnaście procent więcej damage'a z koncentracją. Tym bardziej, że tutaj kolejne minus osiem punktów do cooldownu, ale to bardziej wziąłem tylko jeden, ewentualnie, jak mówiłem, coś zamienię z tym, żeby zwiększyć, jeżeli ta koncentracja będzie bardzo dobrze działała, żeby ten cooldown był jeszcze mniejszy i jak najwięcej nabijał tego damage'u, do dodge ratingu i tutaj damage'u. I tu dalej zwiększa mi dodge, do dodge rating z koncentracją, co jest po prostu dla mnie zajebiste, tak jak mówiłem, chcę to bardzo spuszować, żeby, żeby ta notka stąd ciągle mi generowała manę. Dobra, idziemy dalej, czyli po prostu bow damage i tutaj wiadomo zmniejszam sobie defa przez to, że otrzymuję więcej obrażeń z przeciwników blisko mnie. Mi się wydaje to spoko, bo to jest jednak flat damage, który potem będzie wiadomo albo boostowany, albo zwiększany, więc pięknie. Ogólnie z tą maną to za bardzo nie zwracałem uwagi, bo chodziło mi najbardziej o ten ostatni punkt. Bow mana cost, strzałka, more damage. Fajnie, że to jest przy okazji w, w tej pasywce, bo dzięki temu ten more damage nie będzie tak bardzo bolał, jeżeli ta mana będzie mi aż Tak zabierana. Tego, że mamy tu mana regen i procentowe zwiększenie many, więc to sobie zmaksowałem i to jest spoko jednak, to jest naprawdę kurde spoko, bo jednak te sto procent damage'a będzie robić robotę, mam nadzieję. I coś, czego nie mogłem nie wziąć, z tego powodu, że tutaj na Heartseekera zwiększa mi szans, szansę tego chainowania, tego, nie wiem, pochylenia, nie wiem, jak to tam po polsku dokładnie brzmi, ja to nazywam chainowaniem, bo tak dla mnie to najłatwiej zrozumieć w mojej głupiej głowie. To możemy przejść teraz do skilli i ze skillami pójdziemy po kolei, ale koniec końców i tak będę używał tylko Heartseekera. No no i w sumie, w sumie tego shifta, nie? No bo uniknąć jakiejś walki z zwarciu. Więc zacznijmy od shurikenów, które one będą praktycznie moim main killem przez, no trochę tą część kampanii, póki Heartseekera nie wbije i jakoś on konkretnie nie będzie wyglądał, póki nie wezmę tej notki, ale to zaraz o tym powiem. A więc, dobra, zacznijmy od tego. Tamto do wyjebania jest w takim razie, ale damy coś innego tutaj w każdym razie. Dobra, tu jakiś punkt wydany jeden, żeby po prostu tam dobić sobie te punkty. Prawdopodobnie te cztery mogę stąd zabrać sobie tu dojebać. Wiadomo, physical penetracja zawsze spoko. Tutaj mamy szansę na piercowanie, więc to jest mega przydatne, plus sto procent. Tutaj mamy zmienień, zmianę jakby tych shurikenów na chakram. Jak to dokładnie działa, nie wiem. Jak to dokładnie wygląda, też nie wiem. Zobaczę. Wydaje się to akurat spoko. Wydaje to się mega ciekawe i tutaj tak samo zwiększamy damage za każdego shurikena, więc tutaj jeżeli dodamy sobie plus dwa shurikeny, no to będziemy mieć te plus trzydzieści sześć damage'a pro-, pro-, procentowego, więc to jest akurat mega zajebiste z tą notką. Tutaj wiadomo, jakiś attack speed, żeby to jeszcze bardziej napierdalało. Tutaj, że są e, te shurikeny się wokół ciebie kastują, więc po prostu je robisz, one wokół ciebie latają, tak jak mieliśmy przed chwilą ten filmik od Kondysa z tymi młotkami, wokół niego latały, tak samo tutaj te shurikeny będą latać. No i tam mają wiadomo, że czas tam trzy sekundy, ale podbiłem go jeszcze czterdzieści pięć procent, więc nie będzie trzeba tego tak dużo kastować, a w każdym razie jak będziemy tego dużo kastować, no to będzie tego naprawdę w dużej ilości, co nam tylko to pomoże. Dobra, możemy iść do kolejnego skilla, który po prostu jest dodge'em, nie kminiłem, co w niego dawać, wziąłem coś po prostu pod manę, pod, pod movement speed, pod manę, pod healtha i health per dexterity, co jest mega ważne, bo jak mówiłem, będziemy chcieć pójść bardzo w dexa w tym buildzie. Heartseekera zostawimy sobie na koniec, z tego powodu, że... No dobra, może powiem o jednej nocie. Heartseeker ma taką możliwość, że za każdym zabitym przeciwnikiem może kastować tego Puncture. To nam akurat mega się przyda, bo tutaj wchodzimy w sto procent Bleed Chance, który będzie konwertowany na Frost, więc zajebiście. Tutaj mamy kolejny sześćdziesiąt, czyli znowu będzie Frost. Tutaj po prostu, żeby pójść dalej, tutaj wiadomo, jakiś tam dodatkowy damage plus dwadzieścia procent też się zajebiście przyda, plus Poison, który ogólnie na początku nie będzie używany, dopiero jakby to, to jest notka, którą wezmę na samym końcu, jak już będę miał Quivera, a wcześniej prawdopodobnie pójdziemy sobie bardziej tutaj. No tutaj mamy wiadomo, mana on hit, to to zajebiście, bo każdym po prostu Heartseekerem będziemy dostawać dodatkową manę z Puncture. Nie wiem, czy w ogóle to dobrze wymawiam Puncture, ale tak mi się wydaje, że tak to się czyta, nieważne. I tu wiadomo, jakiś dodatkowy damage i speed attack Zmniejszony, co nas nie będzie w ogóle kosztowało, z tego powodu, że będziemy go aktywować Heartseekerem, więc tutaj tak naprawdę notka daje nam plus czterdzieści osiem damage'a procentowego, więc zajebista. Ale mówię, tu jeszcze to będzie do zmiany na samym początku i on będzie gdzie przez kilka pierwszych leveli wyglądał trochę inaczej, wiadomo, to jest koncept buildu ostatecznego i jak on wyjdzie, to zobaczymy. Idziemy do notki, w której się zakocha-, do skilla, w którym się zakochałem. Jak oglądałem filmiki o Last Epochu, to mówię, nie no kurde, muszę tym zagrać, muszę tym zagrać. Zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Heartseeker to jest taka zajebista umiejętność, która właśnie jakby ten, jakby ala coś takiego jak chainuje wrogów, nie wiem, jak to dokładnie ła-, łatwo, łatwo odbija jakby się od nich i non stop po prostu ich tak jakby przeszywa. Ty tak naprawdę to kastujesz i masz szansę, masz jakby ten pierwszy atak zawsze się powtórzy, czyli masz jakby gwarantowane dwa ataki, a potem masz procentowo coraz mniej szans na to, żeby znowu to się powieliło. Czyli przykładowo, jeżeli masz sto procent, no to w, a jeszcze ma tego zero osiem, tak tutaj ma by zero eight each time the arrow, czyli o zero osiem się zmniejsza po każdym użyciu. Więc jeżeli na przykład mamy sto procent, to znaczy, że na pewno schainujemy, a jeżeli mamy potem osiemdziesiąt procent z tego, no to mamy osiemdziesiąt procent schainujemy i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo ważne notki tutaj są właśnie te, które, mi, które tobie zwiększają możliwość właśnie tego powielenia ataku, czyli plus czterdzieści, tutaj mamy kolejne plus pięćdziesiąt, czyli mamy już plus dziewięćdziesiąt, tu dodatkowe chargesy, żeby jeszcze więcej tego wys-, wy-, wystrzelać, to się przyda, ale prawdopodobnie jeżeli uda nam się podbić level tego Heartseekera, no to będę na pewno chciał sobie wziąć jeszcze te notki, bo tutaj ta notka jest mega ważna, czyli ona mi zwiększa o pół procenta za każde dexterity, jakie mam, a zobaczcie, ile go wystakuję. Mam nadzieję, że go będzie bardzo dużo, bo to będzie no jednym z głównych elementów mojego damage'u, dodge'a i całej reszty, więc mega to się przyda, szczególnie jeszcze tutaj, kiedy zwiększę szansę na to, e, po-, na te powielenia ataku. Będę pewnie chciał pod to pójść, jeżeli jakoś to dobiję, ewentualnie coś jeszcze tutaj wyrzucę, żeby to wziąć. Ale póki co to, to mi się wydaje dużo, dużo, dużo lepsze, jeżeli to R N G będzie na tyle fajne, że nie będę musiał non-stop tego ataku kastować, bo będzie kończył się za dwa trzy ataki. Tylko faktycznie ten atak będzie trwał z osiem, może nawet dziesięć, jak, jak dobrze pójdzie, razy. Dobra, tutaj wziąłem jeden punkt. Atak speed niby fajny, fajnie byłoby go wziąć, ale mamy tu ciekawszą notkę, czyli zwiększenie bleeda, czyli kolejne sto procent bleeda, które będzie zmienione na Frosta. Tym bardziej, że tu jeszcze jest jedna notka, ale to zaraz dojdziemy. Damage over time i on będzie mega przydatny z tego powodu, że n-, jednak zwiększy nam ten damage z Frosta i, i innych rzeczy, które nakładamy. Ewentualnie jeżeli te piętnaście procent nie będzie takie istotne, no to wtedy będziemy mogli sobie tu pójść bez problemu w taki sposób, więc prawdopodobnie to może też tak wyglądać, to jest po prostu coś, co koncepcyjnie sobie wymyśliłem. To teraz idziemy w kolejną część tego drzewka, czyli bierzemy jedno to, plus osiem damage'a, bardzo fajne, i jednak bierzemy to tylko po to, żeby dojść tutaj, konwertować bleed na Frost Chance, czyli cały bleed, który mam stąd, będzie konwertowany plus bleed. Idziemy dalej, więc jeżeli będziemy za każdym razem wywoływać Frosta Nie to, że z Heartseekera, który będzie dosyć często atakował, to jeszcze za każdym, za każdą śmiercią wywołamy e, ten skill, Puncture, który tak samo będzie miał Frost Damage, co będzie po prostu zajebiste. No i tutaj wiadomo, wziąłem po prostu po jednej notce, tu dodatkowy jeszcze chance na, na te, na te chainowanie. Kolejny tam jeden punkt, żeby tylko to wziąć i, na, i mamy Puncture. Ogólnie powiem tak, nie robiłem nigdy w życiu żadnego buildu, nie wiem, jak buildy robić. Bardziej sobie kminiłem w głowie na bieżąco podczas gry, jak mogę je rozkminić, żeby były dobre. Gdzieś zobaczę jakiś ładny atak na TikTok, że fajnie wygląda, to mówię, o kurwa, chcę ten atak i sobie na bieżąco kminiłem coś pod niego. Jestem mega ciekawy, jak ten koncept poradzi sobie w grze. On niby na papierze nie wygląda tak źle. Wiadomo, że jakby się dało go do jakiegoś profesjonalnego build craftera, no to zrobiłby to o niebo, o niebo lepiej. Ale co jest ważne, warto próbować się nie poddawać i nawet jak ci za pierwszym razem ma nie wyjść i nawet za pierwszymi setkami raz ma ci nie wyjść, to w końcu ci wyjdzie, bo niepoddawanie się jest najważniejsze. W każdym razie, jeżeli to oglądacie dzisiaj, to prawdopodobnie dzisiaj wieczorem na Twitch slash baynanab będzie live z Last Epocha, w którym będziemy ogrywać może nawet przez najbliższe kilka tygodni. Mam taką nadzieję, że się spodoba. Plus jeszcze build dobrze siądzie. Okej, to w takim razie to tyle. Zapraszam na, na, na live jeszcze raz. Powodzenia na nowej lidze. Pa, pa.